Dobra ludziska, muszę, bo się uduszę. Były w poniedziałek rano wczoraj yy, ultrasy? Były. Były szczupaki na wieczór? Wczoraj? Były. A po szczupakach był kapeć na łowisku. I teraz co? Zapas wyciągnąłem bez problemu. Lewarka miałem, klucz też miałem. Nawet przedłużkę taką małą. Taką rurki kawałek miałem. Ale jak ci się śruby zapieką, to żebyś zdech, nie zrobisz nic. Z rybów przywiozła mnie żona, a ja sobie wymyśliłem, że dzisiaj pojadę. Jak dziura jest nieduża, to sobie buchnę od szefa taki oto sprzęcior, taki kompresorek. Mał, małpity. Napompuję to koło, dojadę do domu i jakoś to przewalę. Nieduże ustrojstwo, nie wiem, coś koło kila waży z baterią. Kosztowało coś koło dwóch i pół stówki. Powiem wam, że robi zajebistą robotę. Ustawiacie to to sobie, ile to ma nadmuchać i dmuchacie jak wściekli. Nadmuchałem, przyjechałem do domu i... Także, żeby sobie podmuchać dobrze, takie to ustrojstwo mał, małpity. Tylko teraz tak, jak macie ekipę budowlańców ze sprzętem Makity, no to zawsze gdzieś jakiś narzędź z baterią leży i ratujecie się. A jak wozicie tylko wędki i małpity tutaj nie ma, to co? To ratuje was taki kompresorek z zasilaniem na U S B i z baterią. A U S B to ja mam aż cztery. Dzięki Sławusiowi i Monice. O tym zrobimy oddzielny odcinek. A takie ustrojstwa pompki na U S B już gdzieś widziałem. Czas i pora wybrać się chyba na zakupy. Także dzisiaj rybaczone nie było nic. Za to dmuchane do oporu. Małpita ma latareczkę i nawet po ciemku widzicie, co dmuchać. A jam się tak rozdmuchał, że, że małżowinie Skodę też wydmuchał. Ale że jak? Tam Skoda? I tu Skoda? I to? No? Tak. O tej Szkodzie też zrobimy oddzielny odcinek. I też ją wydmuchamy. Tam cztery nadmuchane. Tu cztery nadmuchane. A ta zaraza to chyba ze trzy razy. Tak to dmucha. Tak żem się rozdmuchał. Szefa jutro też wydmucham.